Od 10 lat nie mamy żadnych reform gospodarczych i ci wyborcy przy kontynuacji obecnej polityki rządu Tuska będą przynajmniej w części rozczarowani i mogą przenosić swoje poparcie właśnie do Konfederacji. Co do polityki gospodarczej, to niestety nie widzę wielkiej różnicy między polityką rządu Donalda Tuska a polityką rządu Kaczyńskiego.
Jedni go kochają, inni nienawidzą. Profesor Balcerowicz to bez wątpienia ikona wolnego rynku w Polsce. Odważny reformator, który, mówiąc kolokwialnie, zamienił gospodarkę centralnie sterowaną w gospodarkę wolnorynkową. Ja miałem okazję porozmawiać z profesorem Balcerowiczem na temat sytuacji gospodarczej w naszym kraju. Omówiliśmy także sytuację w Unii Europejskiej, bowiem Stany Zjednoczone już dawno przegoniły stary kontynent, a Chiny doganiają Unię Europejską, jeżeli chodzi właśnie o kwestie gospodarcze. Porozmawialiśmy także o tym, która partia w Polsce jest najbardziej wolnorynkowa oraz o wyborach w Stanach Zjednoczonych. Ja mam na imię Marcin Lustig, to są Wrocławskie Fakty. Zapraszam na materiał. Panie profesorze, moje pierwsze pytanie w kontekście kongresu deweloperskiego. Jak wygląda teraz ta koniunktura na rynku? Czy młodych Polaków, bo przede wszystkim oni zakładają rodziny, oni chcą się budować, wykupować mieszkania, czy jest teraz dobry czas na to, aby kupować mieszkania? Czy ta bańka deweloperska za chwilę pęknie? Czy czeka nas jakiś kryzys gospodarczy?
No nie będę zapowiadać kryzysu gospodarczego, natomiast to, co nam by groziło przy kontynuacji obecnej polityki gospodarczej, to jest spowolnienie tempa wzrostu dogoniania Zachodu. W 1989 roku mieliśmy 36% tylko dochodu na głowę mieszkańca w krajach OECD. Doszliśmy do prawie 80%, czyli jest ogromny sukces dzięki reformom gospodarczym, ale pod znakiem zapytania, przy kontynuacji obecnej polityki będzie stawał dalszy ciąg tego. A to, czy kogoś stać, czy nie stać na mieszkanie, to nie zależy tylko od specjalnych rozwiązań w dziedzinie mieszkalnictwa, zależy przede wszystkim od bogactwa kraju.
Chwalimy się tym, że jesteśmy w G20, ale czy to jest bardziej na zasadzie takiej deklaratywnej, takiej prestiżowej, a nie przekłada się to na faktyczny rozwój i wzrost gospodarki?
No to wynika przede wszystkim z tego, że Polska jest znacznie większa niż Czechy. <laughs> Ale Czesi mają jeszcze ciągle wyższy dochód na głowę mieszkańca niż Polska, czyli liczebność. To, że nas jest 38 milionów, a Czechów jest 10 chyba milionów, to jest główny powód.
Jak pan ocenia teraz tę gospodarkę aktualnego rządu? Sporo trzeba naprawić, czy idą w dobrym kierunku?
Od 10 lat nie mamy żadnych reform gospodarczych, z których szczególnie ważna jest odpolitycznienie. Odpolitycznienie to znaczy prywatyzację, to znaczy pozbawienie polityków kontroli nad firmami. I to od 10 lat obie partie główne, prawda, PO, PiS w tej dziedzinie nic nie robiły i nadal obecnie rządząca koalicja nic nie robi. To jest pierwszy problem.
Drugi problem to są finanse publiczne. Wydatki są mniej więcej takie jak w Niemczech, może trochę jeszcze niższe, ale doganiamy Europę Zachodnią nie tam, gdzie powinniśmy. Stąd, ponieważ mamy duże wydatki, a jeżeli wydatki ogółem budżetu są duże, to głównie wydatki socjalne. To mamy podatki i próbę ich podwyższenia i na dodatek ogromny deficyt budżetu, za który płacimy dużo więcej niż Francja, która ma podobny deficyt. Czyli sytuacja jest niepokojąca, nie jest katastrofalna, ale nie jest niepokojąca i ja uważam, że potrzebny jest większy nacisk ze strony społeczeństwa obywatelskiego na polityków.
Panie profesorze, wie pan, że jeżeli chodzi o takie odważne, wolnorynkowe reformy, to w zasadzie niewielu jest zwolenników, może poza wyborcami Konfederacji, Nowej Nadziei. Jak właśnie przekonać ludzi do tego, że takie reformy są kluczowe, aby gospodarka się rozwijała, bo inni jednak wolą, jak Platforma Obywatelska albo Prawo i Sprawiedliwość, bardziej w te takie socjalne programy inwestować.
To jeżeli chodzi o wyborców, to jest różnica, sądząc z różnych badań między wyborcami PO i wyborcami PiS-u. Pisowcy rzeczywiście wydają się być bardziej socjalni, natomiast duża część wyborców PO rozumie, że rozwój gospodarczy zależy od wolności gospodarczej, od reform. I ci wyborcy przy kontynuacji obecnej polityki rządu Tuska będą przynajmniej w części rozczarowani i mogą przenosić swoje poparcie właśnie do Konfederacji Mentzena.
No bo Mentzen, jeżeli chodzi o niego, jeżeli chodzi o te względy stricte gospodarcze, to jest chyba najbardziej wolnorynkowa partia aktualnie w kraju.
Znaczy nie będę uprawiać propagandy żadnej <laughs> partii, ale nie przeczę, że jeśli chodzi o to, co mówi i co krytykuje, no to rzeczywiście zasługuje na to określenie, że w tej chwili reprezentuje najbardziej wolnorynkową partię.
W takim razie już to wiemy, ale jak właśnie przekonać rząd, żeby poszli tą ścieżką, o której pan mówi, bo nawet jeżeli wyborcy są przekonani, to pytanie, czy rządzącym starczy odwagi.
Wie pan, to nie jest kwestia odwagi, to jest kwestia rozwagi. Bo jeżeli obecnie rządzący plus większa część opozycji, czyli PiS, będą kontynuować bezczynność, to się zderzymy ze ścianą, to znaczy z kryzysem fiskalnym, no i wtedy stracą popularność. Więc to trzeba wiedzieć, jakie ryzyko na siebie brać. Ten, co często odkłada ryzyko na krótką metę, bo boi się, że się narazi na sprzeciwy, niepopularność, zderza się z dużo większym problemem i traci w ogóle popularność.
Panie profesorze, jeszcze chciałem, żebyśmy wyszli na chwilę z naszego polskiego podwórka. Geopolityka, pierwsza Europa. Gospodarka niemiecka ma spore problemy. Mówi się o tym, że ta stagnacja jeszcze się pogłębi. Unia Europejska, jeżeli chodzi o gospodarkę, to są naczynia połączone. My jesteśmy w województwie dolnośląskim, tranzytowym województwie, ale cała Polska ma z Niemcami takie dosyć silne, mocne relacje gospodarcze.
No to jest pierwszy Partner gospodarczy
Jak to się odbije właśnie na Polsce te problemy w Niemczech?
No, nie powinniśmy się cieszyć z problemów Niemiec <laughs> w obecnym świecie, w obecnej Europie. Oni są naszym największym partnerem gospodarczym. Należy życzyć im w naszym interesie, <laughs> żeby się z nimi uporali. No, sądząc z ich historii powojennej, prędzej czy później to zrobią, ale lepiej, żeby zrobili prędzej niż później.
Czy to właśnie taka polityka socjalna doprowadziła do tego, bo z jednej strony mamy przyjmowanie migrantów w nadziei, że podejmą pracę. Nie zawsze tak się to odbywało. Później właśnie też ta silnie zakrojona polityka socjalna. Czy to jest przyczyna, czy to jest po prostu jeden z bardzo wielu powodów?
Znaczy per saldo przyjmowanie migrantów jest raczej plusem niż minusem w odpowiednich granicach, bo zwiększa liczebność ludzi pracujących.
Pod warunkiem, że się chcą integrować właśnie i podejmować pracę.
Tak jest, ale na przykład w przypadku Polski z całą pewnością bez napływu Ukrainek, Ukraińców do pracy nasz PKB byłby niższy, to mówię o Polsce. No co do Niemiec, podobnie jak w innych krajach, gdzie są problemy, to one nie wynikają z nadmiaru wolnego rynku, czyli braku, czyli nadmiernej obecności państwa w sensie wydatków, podatków, deficytu, regulacji. No i należy życzyć, jak powiedziałem, Niemcom, żeby się z tym uporali.
Jak pan ocenia teraz w ogóle całą politykę Unii Europejskiej? To zmierza w dobrym kierunku, czy za chwilę Chiny i Stany Zjednoczone naprawdę nas przegonią w tym wyścigu gospodarczym?
No, Stany Zjednoczone nas przegoniły, to znaczy mają wyższe tempo wzrostu i wyższy poziom na głowę niż przeciętnie w Europie. Chiny się rozwijają, ale napotykają na problemy związane od pewnego czasu z zaburzeniami na rynku nieruchomości. Ponadto Chiny zawdzięczają swój sukces nie dlatego, że trzymały się socjalizmu, tylko dlatego, że od niego odchodziły. To znaczy, że gospodarka stawała się coraz bardziej prywatna. Tyle, że mają jeszcze sporo własności nieprywatnej i to jest balast, a nie jest atut. Więc trzeba patrzeć, co oni będą z tym robić.
I jeszcze tak na koniec, profesorze, muszę pana o to zapytać jako o ikonę kapitalizmu. Socjalista, demokrata, socjaldemokrata wygrał w Nowym Jorku, twierdzi, że to jest miasto bogacza, a teraz będzie miasto dla wszystkich ludzi, ale czy socjaliści są w stanie zrealizować te obietnice, te postulaty, które są w kampanii wyborczej? Czy on nawet nie ma takiej mocy prawnej, żeby wdrożyć swoje reformy?
No tak, to zobaczymy. Natomiast jeżeli chodzi o historię i to historia współczesna, to socjalizm na skalę kraju, czyli nacjonalizacja gospodarki, zawsze był wprowadzany przemocą. No bolszewicy nie zostali wybrani, żeby <laughs> na czele z Leninem. Bywa też taki pełzający socjalizm, nie gwałtowny, ale pełzający, który objawia się w nacjonalizowaniu firm i to z tym mieliśmy do pewnego stopnia do czynienia za czasów PiS-u. A PO jeszcze tego nie odwróciła.
Chyba nawet troszeczkę cały czas idzie w tym samym kierunku.
Co do polityki gospodarczej, to niestety nie widzę wielkiej różnicy między polityką rządu Donalda Tuska a polityką rządu Kaczyńskiego.
Jeżeli podobała Wam się ta rozmowa, to koniecznie podzielcie się z nami w komentarzach, co sądzicie o słowach pana profesora Leszka Balcerowicza, szczególnie w kontekście polskiej polityki, i oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał.